Na sopockiej plaży, tuż obok słynnego Molo, w dwa tysiące jedenastym roku powstało miejsce, które miało stać się wizytówką kulturalną miasta. Zatoka Sztuki, tak je nazwano, miała być przestrzenią dla artystów, z wernisażami, recitalami i wydarzeniami, które przyciągną mieszkańców i turystów pragnących obcować ze sztuką. Na piętrach znajdowały się pokoje, w których za symboliczne kwoty mieli nocować artyści, a z restauracji na parterze można było zejść prosto na plażę, gdzie w sezonie ustawiano leżaki i serwowano drinki. Z perspektywy władz Sopotu miała to być kulturalna perełka, miejsce, którym miasto mogłoby się chwalić na całym świecie. Rzeczywistość okazała się zupełnie inna. W krótkim czasie Zatoka Sztuki zyskała rozgłos nie z powodu koncertów i recitali, lecz nocnych imprez, alkoholu, prowokacyjnych reklam i towarzystwa młodych, bardzo młodych dziewczyn. Na profilach w mediach społecznościowych zamiast sztuki królowały zdjęcia z imprez, logo Playboya i filmy promocyjne, w których kamera skupiała się na ciałach dziewczyn w bikini. W jednym z nagrań poranek w hotelowym pokoju ukazano tak, by podkreślić atmosferę erotycznej swobody, w łóżku dwie młode kobiety, obok mężczyzna w samym ręczniku. To właśnie ta podwójna twarz Zatoki, oficjalnie kulturalnej, a faktycznie klubowej, stała się początkiem największej seksafery w historii Trójmiasta. W cieniu Zatoki działał bowiem Krystian W., znany jako Krystek, nazywany później przez media łowcą nastolatek. Oficjalnie był tylko kierowcą Marcina T., właściciela sieci sopockich klubów, w tym Zatoki Sztuki, Dream Clubu czy Kongo Baru. Nieoficjalnie miał za zadanie wyszukiwać młode dziewczyny, obiecywać im pracę hostes, tancerek lub fordanserki, czyli towarzyszek do zabawy z klientami. W rzeczywistości część z tych nastolatek została skrzywdzona w sposób, który trudno sobie wyobrazić. Z aktu oskarżenia wynika, że Krystek dopuścił się przestępstw wobec trzydziestu trzech nieletnich dziewcząt, a Zatoka Sztuki i jej zaplecze, klubowe pokoje, samochody i nawet jacht, były jednym z miejsc, gdzie zaczynała się ich tragedia. W dwa tysiące piętnastym roku sprawa wybuchła w mediach, kiedy samobójcza śmierć czternastoletniej Anait uruchomiła lawinę zeznań. Wtedy Polska dowiedziała się, że za fasadą luksusu i celebryckiego blichtru krył się świat, w którym nieletnie dziewczyny były wykorzystywane, podawano im alkohol, narkotyki i, według zeznań, także tabletki gwałtu. To właśnie wtedy do opinii publicznej dotarł szokujący obraz. Miejsce, które miało być rajem dla artystów, było rajem dla celebrytów i bogatych gości, a jednocześnie piekłem dla dziewczyn, które wpadły w sieć Krystka. Krystian W., znany jako Krystek, od początku poruszał się w świecie sopockiej rozrywki swobodnie, jakby był u siebie. Oficjalnie figurował jako kierowca Marcina T., ale jego nieformalną rolą było nawiązywanie kontaktów z młodymi dziewczynami. Obiecywał im szybkie pieniądze, łatwą pracę w klubach, hostessing, uczestnictwo w imprezach, a czasem nawet karierę w showbiznesie. W rzeczywistości był to wstęp do dramatu.
Śledczy ustalili, że niektóre z dziewczyn były niepełnoletnie, a mimo to trafiały do klubów należących do sieci Marcina T. Część z nich miała tańczyć nad głowami bawiącego się tłumu, inne pełniły rolę fordanserki, której zadaniem było towarzyszenie klientom przy stolikach i tworzenie pozorów wyjątkowej atmosfery. W zeznaniach pojawiały się opowieści o alkoholu podawanym nastolatkom, o jazdach samochodami między klubami, o zaproszeniach na jachty przypisane do Zatoki Sztuki. Śledczy ujawnili również, że w niektórych przypadkach Krystek miał stosować przemoc i wykorzystywać stan bezradności dziewczyn, czasami podając im substancje psychoaktywne lub tabletki gwałtu. Z akt wynika, że jedna z nieletnich została skrzywdzona w pokoju hotelowym Zatoki, inna otrzymała tabletkę właśnie tam, a wykorzystana została później w innym miejscu. Z czasem na jaw wychodziło coraz więcej niepokojących informacji. Krystek nie działał w próżni, korzystał z sieci klubów stworzonych przez Marcina T., które stanowiły idealne zaplecze dla jego procederu. Dream Club, Makahiki, Congo Bar i wreszcie sama Zatoka Sztuki tworzyły nocne królestwo, w którym przenikał się świat luksusowych imprez z mroczną rzeczywistością nieletnich dziewczyn szukających akceptacji i przygody. Oficjalnie była to przestrzeń kultury i rozrywki, w praktyce stała się miejscem, w którym granica między luksusem a przestępstwem została zatarła. Dodatkowo wizerunek Zatoki Sztuki był chroniony przez celebrytów, którzy chętnie tam bywali, opalali się na plaży, uczestniczyli w eventach i koncertach. Niektórzy z nich wzięli udział w słynnej akcji Tak dla Zatoki Sztuki, broniąc miejsca przed falą oskarżeń, gdy zaczęły pojawiać się pierwsze publikacje o Krystku. To wsparcie ze strony znanych twarzy sprawiło, że część ofiar miała wątpliwości, czy warto zgłaszać swoje historie, a część nawet zaczęła wycofywać się z zeznań. W oczach opinii publicznej rodził się obraz konfliktu. Z jednej strony rodziny skrzywdzonych dziewczyn i nieliczni dziennikarze bijący na alarm, z drugiej strony błyszczący świat imprez, jachtów i sławnych nazwisk, które dawały Zatokę jako symbol artystycznego Sopotu. Ta mieszanina luksusu, naiwności i okrucieństwa stała się fundamentem afery, która w dwa tysiące piętnastym roku wstrząsnęła całą Polską. W miarę jak w mediach zaczęły pojawiać się kolejne relacje ofiar, śledczy zaczęli składać w całość przerażający obraz tego, co działo się w cieniu sopockiej Zatoki. Coraz więcej młodych dziewczyn ujawniało, że zostały zwabione obietnicą kariery, a skończyły w sytuacjach, których nie rozumiały i nie potrafiły zatrzymać. Pojawiły się świadectwa o tym, jak Krystek kontaktował się z nastolatkami przez portale społecznościowe i czaty, oferując pomoc, wsparcie i wejście do lepszego świata. Gdy zdobywał ich zaufanie, zapraszał do Sopotu, a potem do klubów należących do Marcina T.
Tam znajdowały się prywatne loże, wydzielone strefy V I P i pokoje, do których nie miały dostępu kamery. Właśnie w tych miejscach, według zeznań, dochodziło do pierwszych przekroczeń granic, najpierw poprzez alkohol, później poprzez środki psychoaktywne. Niektóre dziewczyny traciły przytomność, inne budziły się w nieznanych miejscach, z urwanym filmem i poczuciem upokorzenia. Śledczy natrafili na sygnały, że część z nich była następnie zmuszana do milczenia. Przez szantaż, zastraszanie lub obietnicę, że wszystko to jest normalne i że tak działa showbiznes. Mechanizm kontroli działał również poprzez kreowanie iluzji wyjątkowości. Dziewczyny dostawały zaproszenia na jachty, do apartamentów, brały udział w prywatnych afterach z celebrytami, których wcześniej widywały tylko w telewizji. W tej bańce nikt nie zadawał pytań o wiek czy zgodę. Urok Sopotu, błysk fleszy i wakacyjna atmosfera tworzyły fasadę, za którą kryła się zorganizowana struktura wykorzystywania nieletnich. Według niektórych relacji, Krystek miał być tylko ogniwem większego łańcucha. Z jednej strony kontaktował się z dziewczynami, z drugiej miał swoich odbiorców wśród zamożnych klientów, którzy szukali wrażeń bez konsekwencji. Ta hipoteza do dziś nie została w pełni zbadana, ale jej ślady pojawiają się w aktach prokuratorskich. W materiałach śledczych pojawiały się nazwiska znanych osób. Niektóre z nich były jedynie świadkami, inne zaprzeczały jakimkolwiek związkom z Krystkiem czy Zatoką Sztuki. Jednak opinia publiczna miała już swoją ocenę. Zwłaszcza gdy Sylwester Latkowski opublikował film Nic się nie stało, w którym pokazał powiązania klubów sopockich z celebrytami, politykami i ludźmi biznesu. Film, choć nie zawierał twardych oskarżeń, zasugerował istnienie sieci zależności, w której milczenie, zaprzeczenia i publiczne poparcie dla Zatoki Sztuki były elementami większego mechanizmu obrony układu. Oburzenie było ogromne, ale konkretne skutki prawne znikome. Krystek został oskarżony o przestępstwa wobec ponad trzydziestu dziewcząt, ale proces ciągnął się latami. Marcin T., twórca klubowego imperium, mimo zarzutów, nie trafił do aresztu i wciąż publikował z egzotycznych wakacji zdjęcia, które zdawały się kpić z wymiaru sprawiedliwości. Zatoka Sztuki zmieniła nazwę na Nowa Zatoka, pojawił się nowy właściciel, nowe logo, a miejsce zaczęło promować się jako bezpieczna przestrzeń rodzinna. Ale w pamięci wielu Polaków nie była to już artystyczna kawiarnia ani plażowy bar. Była symbolem utraconego zaufania, miejscem, które mogło być przestrzenią kultury, a stało się tłem do jednej z największych afer obyczajowych współczesnej Polski. W kolejnej części, ostatniej, przyjrzymy się, dlaczego mimo tylu lat, tylu świadków i tylu ofiar, tak niewiele osób poniosło realne konsekwencje. Upadek Zatoki Sztuki był nieunikniony.
Po medialnym wybuchu sprawy Krystka i po ujawnieniu kulis funkcjonowania sieci sopockich klubów, opinia publiczna zaczęła patrzeć na to miejsce w zupełnie inny sposób. Obiekt, który miał być wizytówką kulturalną Sopotu, na stałe zapisał się w historii miasta jako symbol największego skandalu obyczajowego w Trójmieście. W dwa tysiące piętnastym roku, po nagłośnieniu afery i serii publikacji w mediach, rozpoczęły się oficjalne postępowania. Prokuratura wniosła akt oskarżenia wobec Krystiana W., a w późniejszym czasie także wobec Marcina T., właściciela sieci klubów. W akcie oskarżenia znalazły się wątki związane z wykorzystywaniem młodych dziewczyn, ale także z działalnością samych lokali, które w oczach opinii publicznej przestały być klubami rozrywkowymi, a stały się miejscem pełnym kontrowersji. Zatoka Sztuki zniknęła z mapy Sopotu, a na jej miejsce powstała nowa zatoka, której nowi właściciele obiecywali zupełnie inną filozofię działania. Miasto wypowiedziało dzierżawę obiektu, a spór o teren i budynek trafił do sądu. Historia jednak pozostała w pamięci mieszkańców i turystów. Zdjęcia z imprez, relacje świadków i publikacje dziennikarzy przypominały, jak duży rozdźwięk istniał między oficjalnym wizerunkiem a tym, co naprawdę kojarzono z tym miejscem. Dziś Zatoka Sztuki jest przestrogą, że nawet najbardziej prestiżowa lokalizacja i błysk fleszy celebrytów nie gwarantują czystej reputacji. To także historia o tym, jak brak kontroli i zaufanie do pozorów może przerodzić się w wieloletni skandal. Mimo że nowe władze i nowi właściciele starają się odciąć od przeszłości, dawna Zatoka Sztuki na zawsze pozostanie w świadomości Polaków symbolem luksusu, który miał swoją ciemną stronę. To miejsce pokazuje, że za blichtrem, reklamami i piękną scenerią czasem kryją się historie, które na zawsze zmieniają życie wielu osób. Sprawa zaginięcia Iwony Wieczorek od piętnastu lat nie daje spokoju ani śledczym, ani opinii publicznej. Dziewiętnastoletnia Sopocianka wyszła z klubu Dream w lipcową noc dwa tysiące dziesiątego roku i nigdy już nie wróciła do domu. Ostatni raz kamery monitoringu uchwyciły ją o czwartej dwanaście nad ranem, kiedy boso i z butami w ręku przemierzała alejkę w Jelitkowie, kierując się w stronę parku Reagana. Potem ślad po niej urwał się na zawsze. W ciągu kolejnych lat wokół tej sprawy narosło wiele teorii, a jedną z najczęściej powracających jest ta łącząca zaginięcie Iwony z mroczną stroną sopockiego życia nocnego, w tym z Zatoką Sztuki. Nie jest tajemnicą, że Sopot w tamtych latach żył nocą. Kluby takie jak Dream, Makahiki czy Congo Bar tętniły muzyką i przyciągały turystów, celebrytów i lokalną młodzież. Kilka lat później cała Polska usłyszała o Zatoku Sztuki, miejscu, które miało być wizytówką kulturalną miasta, a stało się symbolem skandalu i afery z Krystianem W., znanym jako Krystek. W tle. Dla wielu osób łącznikiem między tymi historiami jest właśnie świat sopockich klubów.
Teorie krążące w internecie i na forach poświęconych zaginięciu Iwony wskazują, że mogła ona stać się świadkiem czegoś, czego nie powinna zobaczyć, lub że wpadła w orbitę osób związanych z tym nocnym środowiskiem. Wspominano o rzekomych powiązaniach między młodzieżą bawiącą się w Dream Clubie a grupami powiązanymi z klubami Marcina T., w tym z Zatoką Sztuki. Jedna z popularnych hipotez mówi, że w noc zaginięcia mogło dojść do konfliktu lub zdarzenia, które przestraszyło uczestników imprezy, a potem zostało ukryte przez zmowę milczenia. Internet pełen jest spekulacji, że przypadek Iwony Wieczorek to nie tylko historia samotnego nocnego spaceru, ale fragment większej układanki, w której pojawiają się nazwiska znane z trójmiejskich klubów, jachty, nocne przejazdy i ukryte relacje towarzyskie. Śledczy oficjalnie nigdy nie potwierdzili bezpośredniego związku między zaginięciem Iwony a aferą Zatoki Sztuki, ale fakt, że oba wątki rozgrywały się w tym samym mieście i w podobnym środowisku, sprawił, że teorie połączyły się w wyobraźni opinii publicznej. Niektóre z nich mówią o tym, że Iwona mogła zostać wykorzystana jako przypadkowy świadek czegoś, co działo się w kręgach imprezowych, a inne wskazują, że mogła paść ofiarą niebezpiecznej przygody, która wymknęła się spod kontroli. W tle pojawia się też wątek braku szybkiej i zdecydowanej reakcji służb, co w opinii wielu osób mogło sprzyjać zacieraniu śladów. Jedną z najbardziej powtarzanych teorii w sprawie Iwony Wieczorek jest ta, która łączy jej zaginięcie z nocnym światem Sopotu, w którym kilka lat później głośno zrobiło się o Zatoku Sztuki i aferze Krystka. Internauci, dziennikarze śledczy i prywatni badacze zauważali, że wiele elementów tych historii pasuje do siebie jak fragmenty jednej układanki. Po pierwsze, środowisko. W noc zaginięcia Iwona bawiła się w Dream Clubie, jednym z lokali sieci należącej do Marcina T., twórcy Zatoki Sztuki i kilku innych sopockich klubów. Tam, według licznych relacji, młodzież często spotykała się z bywalcami nocnego życia Trójmiasta, a w tle pojawiały się osoby, które później przewijały się w materiałach o Krystku. To sprawiło, że w świadomości opinii publicznej zaginięcie Iwony zaczęło być postrzegane jako potencjalny fragment większego problemu, środowiska, w którym młode dziewczyny mogły być narażone na ryzyko, o którym nikt głośno nie mówił. Druga teoria dotyczy zmowy milczenia i braku pełnych zeznań znajomych Iwony. Już w pierwszych dniach śledztwa policja odnotowała, że młodzi ludzie bawiący się tej nocy razem z dziewczyną nagle stracili pamięć. Nie potrafili jasno powiedzieć, co się wydarzyło, ani dlaczego Iwona wyszła sama. W internecie pojawiały się przypuszczenia, że ktoś z tej grupy mógł wiedzieć więcej niż mówił, a przyczyną milczenia mogła być obawa przed wplątaniem w sprawy osób z nocnego środowiska Sopotu. Kolejna hipoteza, która łączy obie sprawy, dotyczy nocnych przejazdów i jachtów związanych z siecią klubów Marcina T.
W materiałach śledczych w sprawie Krystka pojawiają się wątki wyjazdów samochodami do innych miejsc, gdzie odbywały się prywatne spotkania i imprezy. Część osób spekulowała, że jeśli Iwona wpadła w nieodpowiednie towarzystwo lub była przypadkowym świadkiem czegoś, co działo się w tym środowisku, mogła zniknąć w okolicznościach nieplanowanych, a potem rozpoczęła się próba zatarcia śladów. Wspólnym elementem obu historii jest również brak natychmiastowej reakcji służb. W przypadku Iwony pierwsze dni zostały zmarnowane. Nie zabezpieczono monitoringu osiedlowego, nie przepytano sąsiadów, a zgłoszenie o zaginięciu nie uruchomiło od razu wszystkich procedur. Podobne poczucie opieszałości pojawiało się w kontekście afery Zatoki Sztuki, gdy informacje o Krystku i jego działaniach były wcześniej zgłaszane, ale sprawy bywały umarzane lub bagatelizowane. Dla opinii publicznej te zbieżności stały się podstawą do łączenia obu historii w jedną teorię. Teorię o nocnym świecie Sopotu, w którym blask luksusu i plażowej rozrywki krył ciemniejsze sekrety. Gdy media zaczęły głośno mówić o Zatoku Sztuki i aferze Krystka, w internecie natychmiast pojawiły się porównania do zaginięcia Iwony Wieczorek. Dla wielu osób oba wątki zaczęły tworzyć jedną, niepokojącą narrację o nocnym Sopocie, w którym za fasadą luksusu i blasku fleszy kryły się sekrety. W momencie, gdy ujawniono, że Krystek działał w klubach sieci Marcina T., a jednym z miejsc była Zatoka Sztuki, internauci przypomnieli, że w noc zaginięcia Iwona bawiła się w Dream Clubie, należącym do tego samego kręgu. W sieci zaczęto analizować nagrania z monitoringu, mapy Sopotu, trasę powrotu Iwony i porównywać ją z lokalizacjami znanych klubów. Powstawały amatorskie wizualizacje i internetowe śledztwa, w których spekulowano, że dziewczyna mogła zostać zauważona lub przypadkowo wciągnięta w coś, co wymknęło się spod kontroli. Teorię tę podsycał brak odpowiedzi w oficjalnym śledztwie. Nie było ciała, nie było dowodów, a znajomi Iwony wciąż powtarzali, że niewiele pamiętają z tamtej nocy. Do opinii publicznej docierały informacje o zmowie milczenia, o wizycie Pawła P. w mieszkaniu Iwony, o uruchamianiu jej komputera i tajemniczej kartce z numerem do osoby związanej z sopockim klubem. Wszystko to tworzyło obraz historii, w której czuć było niedopowiedzenia i lęk przed wypowiedzeniem pełnej prawdy. Media zaczęły stawiać pytania, czy w sprawie zaginięcia Iwony nie doszło do podobnego mechanizmu, jaki później ujawnił się w aferze Zatoki Sztuki, mechanizmu polegającego na ochronie wizerunku nocnego życia miasta, opóźnionej reakcji służb i niechęci świadków do pełnej współpracy. W sieci zaczęto zestawiać zdjęcia z imprez w Sopocie, fotografie jachtów, wpisy promujące luksusowe wydarzenia i wspominać o tym, jak łatwo młodzi ludzie mogli znaleźć się w nieodpowiednim miejscu o nieodpowiedniej porze. Popularność zyskała teoria, że Iwona mogła stać się przypadkowym świadkiem lub ofiarą czegoś, co działo się w środowisku powiązanym z sopockimi klubami.
Dla wielu osób było to logiczne połączenie. Dwa światy, które wyglądały na odległe, w rzeczywistości przenikały się w jednym mieście, w jednym nocnym ekosystemie. Właśnie wtedy sprawa Iwony Wieczorek zaczęła funkcjonować w świadomości społecznej nie tylko jako tragedia jednej dziewczyny, ale jako część większej opowieści o Sopocie i jego podwójnej twarzy. Mimo że przez lata w internecie i mediach pojawiały się liczne teorie łączące zaginięcie Iwony Wieczorek z aferą Zatoki Sztuki, oficjalne śledztwo nigdy nie potwierdziło bezpośredniego związku tych dwóch historii. Śledczy w swoich raportach wskazują, że w sprawie Iwony wciąż brakuje twardych dowodów, nie odnaleziono ciała, nie zabezpieczono kluczowych nagrań z pierwszych godzin i dni, a świadkowie z jej otoczenia pozostają niechętni do pełnego współdziałania. Teorie o powiązaniach z nocnym światem Sopotu, o jachtach, prywatnych spotkaniach i nocnych przejazdach działają na wyobraźnię, ale bez dowodów pozostają w sferze hipotez. Nie zmienia to jednak faktu, że w opinii publicznej obie historie są ze sobą trwale związane. Kiedy wybuchła afera Krystka, wielu ludzi od razu przypomniało sobie o zaginięciu Iwony, bo elementy obu spraw były podobne: młode dziewczyny, nocne życie Sopotu, kluby, w których blask luksusu mieszał się z cieniem niedopowiedzianych historii i poczucie, że przez lata zbyt wiele osób wolało odwracać wzrok. W internecie pojawiały się mapy, wizualizacje i rekonstrukcje, w których trasę powrotu Iwony zestawiano z lokalizacjami sopockich klubów i miejsc pojawiających się w aktach sprawy Krystka. Dla wielu komentujących był to obraz miasta o dwóch twarzach, turystycznego raju w dzień i niebezpiecznej przestrzeni w nocy. Teoria o połączeniu obu historii przetrwała przede wszystkim dlatego, że w obu przypadkach widać było elementy braku szybkiej reakcji służb i niechęci świadków do pełnej współpracy. Funkcjonariusze w wywiadach przyznawali, że pierwsze dni po zaginięciu Iwony zostały stracone, a w tym samym czasie osoby z jej otoczenia zachowywały się tak, jakby nagle zapomniały wszystkie szczegóły kluczowej nocy. To poczucie niewyjaśnionej tajemnicy wciąż napędza teorie łączące oba wątki. Dziś, piętnaście lat po zaginięciu Iwony i lata po wybuchu afery Zatoki Sztuki, prawda nadal nie została oficjalnie potwierdzona, a wszystkie łączące je opowieści pozostają w sferze spekulacji. Jednak dla wielu Polaków te dwie historie tworzą wspólny symbol. Symbol Sopotu, który w blasku fleszy wydawał się bezpiecznym kurortem, a w cieniu krył pytania, na które do dziś nikt nie udzielił odpowiedzi.